Papieża Franciszka już nie ma, ale myślę sobie, że teraz ciekawe, czy świat jest na to gotowy, na czarnoskórego papieża. Może papieża z Afryki. To byłoby ciekawe. Był już czarny prezydent U S A, to teraz najwyższy czas na to. Oczywiście to nie jest um, główny aspekt tego, ale myślę, że taki papież miałby też ciekawy efekt dla świata. Taka świadomość, że osoba czarnoskóra jest papieżem. Byłoby to po prostu ciekawe, jak też zareagowałby świat. Podobnie jak ciekawe było to, jak reagowała Polska, kiedy następcą Jana Pawła został papież Niemiec, a wtedy Polacy to i tak już mówili, że to już nie jest to i tak dalej, a część kościoła to się w ogóle obraziła, a zresztą na Franciszka też.